5 listopada 1990 roku minister spraw wewnętrznych powołał do życia zespół do opracowania struktur Straży Granicznej. Równocześnie rozpoczęto proces tworzenia jej związku zawodowego, który miał bronić praw kadry zawodowej oraz reprezentować ją przed przełożonymi. W efekcie tych działań 29 czerwca 1991 roku w Warszawie doszło do pierwszego zjazdu delegatów Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Funkcjonariuszy Straży Granicznej. Granice Polski wynoszą 3511 km. Po przystąpieniu Polski do strefy Schengen Straż Graniczna odpowiada za ochronę zewnętrznej granicy Unii Europejskiej z Federacją Rosyjską, Ukrainą, Białorusią i w międzynarodowych portach lotniczych. Prowadzi też działania związane ze zwalczaniem nielegalnej migracji na terytorium całego kraju. Codzienna służba funkcjonariuszy to praca pełna poświęceń, często z narażeniem własnego zdrowia i życia. W oddziałach warmińsko-mazurskim, podlaskim, nadbużańskim, bieszczadzkim, śląsko-małopolskim, nadodrzańskim, morskim, nadwiślańskim oraz Centralnym Ośrodku Szkolenia w Koszalinie, Centrum Szkolenia w Kętrzynie, Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych w Lubaniu i Karpackim Ośrodku Wsparcia w Nowym Sączu służy prawie 15 tysięcy funkcjonariuszy. Ponad połowa z nich to członkowie Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Funkcjonariuszy Straży Granicznej, który w swej działalności jest organizacją niezależną od kierownictwa służbowego, a jego celem jest obrona praw, godności i interesów funkcjonariuszy oraz emerytów i rencistów Straży Granicznej. Codzienną pracą członkowie związku poza obroną zawodowych interesów swoich kolegów dbają także o ochronę przed obniżeniem poziomu życia ich samych oraz ich rodzin. Dotyczy to także emerytów i rencistów. Dzięki zaangażowaniu i ciężkiej pracy nasz związek zawodowy jest zawsze tam, gdzie decyduje się o losie funkcjonariuszy. Od spotkań na szczeblu służbowym po spotkania z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, z premierem czy z przedstawicielami Sejmu i Senatu. Głos związkowców jest zawsze na tyle donośny, że nie sposób nie dostrzec go w najważniejszych mediach w naszym kraju. Należy podkreślić, że nasza działalność doceniana jest także za granicą. Coraz częściej na zaproszenie zagranicznych kolegów nasi przedstawiciele goszczą na konferencjach i sympozjach. Jest to szansa do wymiany doświadczeń oraz dzielenia się własnymi spostrzeżeniami i zawierania cennych znajomości. Jesteśmy także jednym z sygnatariuszy Federacji Związków Zawodowych Służb Mundurowych. Wraz z funkcjonariuszami Policji, Państwowej Straży Pożarnej i Służby Więziennej wielokrotnie pikietowaliśmy pod Kancelarią Premiera i Sejmem RP.
Nie można także zapominać o działaniach zmierzających do podnoszenia zaufania społeczeństwa do Straży Granicznej. Każdego roku w rocznicę jej powołania organizowane są uroczystości i festyny, które mają na celu integrację lokalnych środowisk z funkcjonariuszami. Od lat organizujemy turnieje i zawody sportowe, które są doskonałym sposobem na zdrową rywalizację i zabawę wśród członków naszego związku, a także możliwość konkurowania w dyscyplinach sportowych z przedstawicielami zaprzyjaźnionych grup związkowych. Pamiętamy także o najmłodszych pociechach, organizując kolonie i obozy, a do dyspozycji naszych rodzin pozostają trzy ośrodki szkoleniowo-wypoczynkowe w Łysej Polanie, Unieściu i Łazach. W Straży Granicznej służbę pełni ponad 3000 funkcjonariuszek, co stanowi 22% wszystkich funkcjonariuszy w tej formacji. Jest to najwyższy procent udziału kobiet ze wszystkich służb podległych Ministerstwu Spraw Wewnętrznych. W Straży Granicznej służbę pełnią m.in. kobiety piloci. Dzięki takiemu zaangażowaniu pań, również w działania związkowe, powołaliśmy w 2009 roku Zespół do Spraw Kobiet.
Niezależny Samorządny Związek Zawodowy jest związkiem funkcjonariuszy i dla funkcjonariuszy. Tworzą go nie tylko władze, ale przede wszystkim i w szczególności sami funkcjonariusze. To oni wyznaczają nam kierunki naszych działań i oczekiwania, jakie chcą, by związek realizował, by mogli skupiać się jedynie na swojej służbie. Związek zawodowy to związek funkcjonariuszy utworzony i działający przede wszystkim dla funkcjonariuszy.